Tak, drodzy Państwo, tych pieniędzy jest mało, przydałoby się więcej. Yy, więc, ale nasze częst, częste spotkania z Komisją Kultury pozwalają sądzić, że przysz-, w przyszłość patrzę optymistycznie. Nigdy nie byłem pesymistą, nie, nie lubię narzekać, więc mam, mam, na, mam nadzieję, że u, u, uda nam się zrealizować wspólnie y, to działanie poz-, pozwalające moim pracownikom cieszyć się z podwyższonych płac. Bardzo prosta sprawa. Szanowni Państwo, ja po raz drugi mam przyjemność, y, wspólnie z Państwem, mam tą przyjemność i zaszczyt y, celebrować y, święto bibliotekarza. Tak, wiem, że to święto przypada jutro, y, ale my dzisiaj świętujemy, gdyż jutro, drodzy Państwo, biblioteka włącza się bardzo mocno w obchody Tygodnia Bibliotek pod hasłem Biblioteka łączy pokolenia. I już od jutra przygotowaliśmy bardzo bogatą i bardzo atrakcyjną ofertę. Taki atrakcyjny łyk kultury dla mieszkańców Ol-, Olsztyna. Tych wydarzeń, które będą w tygodniu bibliotek, jest aż dwadzieścia cztery. Więc rzeczywiście jest duży wybór i, i mieszkańcy mogą, mogą korzystać z tejże oferty. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować za słowa uznania dla mnie, ale chyba dla naszej bi-, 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 biblioteki, dla nas wszystkich. Ja, moje drogie koleżanki i koledzy, rzeczywiście jestem bardzo mocno Wam wdzięczny i chciałbym Wam po-, podziękować. To, o czym już mówiono, ten Wasz codzienny trud, bo Wy wykonujecie taką pracę pozytywistyczną, taką jak siłaczka, jak w nowelach A B C, gdzie każdego dnia my wyposażamy mieszkańców miasta w narzędzia pozwalające im właśnie korzystać z zasobów dóbr, dóbr kul-, kul-, kultury, korzystać z tego dziedzictwa. Bo to my jesteśmy tymi nauczycielami, tymi prze-, przewodnikami, którzy obdarowują nie tylko książką, ale właśnie wyposażają mieszkańców w kompetencje pozwalające im właśnie komunikować się z przeszłością i planować również przyszłość. Ja dziękuję Wam za Waszą pasję, bo rzeczywiście to, o czym już mówimy, brakuje tych środków i bardzo często Wy wykonujecie swoją pracę, swoją pracę właśnie ze względu na tą pasję, na tą miłość do książek, na miłość do czytel-, do, do, czytel-, do czytelników i do swojej pracy. Również chciałbym Wam podziękować za tą część życia, większą część życia, którą spędzacie w bibliotece i poświęcacie się dla, dla tej naszej biblioteki. Tym kluczem właśnie jest to słowo nasze, gdyż to nam poz-, pozwala i osiągać sukcesy, ale i przezwycię-, przezwyciężać problemy, które no, niewątpliwie się poj-, pojawiają w naszej pracy. I ta biblioteka nie jest moja, to jest nasza biblioteka, moja, państwa, wasza, drogie koleżanki i koledzy, a przede wszystkim to jest naszych mieszkańców biblioteka. To jest przestrzeń, gdzie mieszkańcy mogą przyjść, mogą korzystać. Jak masz fajny pomysł, przyjdź do biblioteki. My tym, czym, czym możemy wspomóc, będziemy niewątpliwie wspomagać.
I ja też dziękuję moim kolegom i moim koleżankom za inspirację, bo rzeczywiście oni mnie inspirują. Każdego dnia jako dyrektor, kiedy spotykam się z wami, czy to na filiach, czy na zebraniach kierowników, to te spotkania mnie inspirują do jakichkolwiek działań, do tego, że chciałbym zmienić bibliotekę, chciałbym również z wami pracować. Jestem dumny z tego, że mogę z wami pracować, że mówi się o nas w Polsce. Ten tytuł Mistrza Promocji Czytelnictwa to nie jest zasługa tylko i wyłącznie moja, czy Łukasza, czy kierowników. To jest zasługa wszystkich. I też nie zapominajmy o pracownikach administracji, którzy także wspierają naszą bibliotekę. Nie zapominajmy o pracownikach obsługi, bo przychodzący czytelnik do biblioteki korzysta z biblioteki, ale korzysta z biblioteki, gdzie jest czysto, schludnie, gdzie ona jest zawsze przygotowana, więc to też jak gdyby jest bardzo ważna cegiełka do tego budowania naszej, naszej marki. Owszem, zdarzają się zawsze trudne chwile i, i niewątpliwie one będą się, będą się zdarzały. Nie należę do osób, które narzekają, więc ja nie będę narzekał. To jest moja cecha, to jest moja w ogóle wada. Ja, ja nie lubię narzekać, nie lubię malkontentstwa i nie lubię ludzi narzekających, że ciągle coś się nie udaje. Yy, więc chciałbym jeszcze raz Państwu podziękować. Nie będę przedłużał tego, bo na dole czeka nas poczęstunek i, i tam możemy porozmawiać o różnych sprawach nas nurtujących. A przed nami jeszcze projekcja filmu, ale chciałbym podziękować serdecznie yy, panu dyrektorowi Jackowi Szubiakowskiemu, który jest gospodarzem tego miejsca i on nas uraczył dzisiaj yy, tym, że będziemy mogli sięgnąć gwiazd. E, więc drogi panie dyrektorze, yy, jeżeli mógłbym w imieniu swoim i pracowników, ja mam też bilecik przygotowany, ale odczytam go, dobrze? Będzie mi łatwiej. E, Szanowny pan Jacek Szubiakowski, dyrektor Olsztyńskiego Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego. Podziękowania. Pragnę złożyć na pana ręce moje najgorętsze podziękowania za pomoc w organizacji Miejskiego Dnia Bibliotekarza oraz dotychczasową owocną współpracę przy realizacji działań mających na celu popularyzację czytelnictwa wśród mieszkańców Olsztyna. Proszę również przekazać wyrazy wdzięczności pana współpracownikom za życzliwość i pełen profesjonalizm działań. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować naszą współpracę przy okazji kolejnych inicjatyw na rzecz krzewienia kultury oraz edukacji mieszkańców naszego miasta. Dziękując, życzę wielu sukcesów i pomyślności w życiu zawodowym oraz wszelkiego dobra osobistego. Pracownicy i dyrektor Miejskiej Biblioteki. Dziękuję. I również osobiście chciałbym podziękować panu dyrektorowi, który jest takim dobrym duchem wspierającym mnie w tej trudnej pracy dyrektorskiej, a też takim duchem wspierającym i bardzo mocno pomagającym mi, młodemu dyrektorowi, jest pani dyrektor Biura Kultury, pani Gabriela Konarzewska, więc szczególnie dziękuję również, bo to jest bardzo ważne, że mamy jak gdyby swojego człowieka w mieście. O, Jacku, przepraszam. Dziękuję. Także jeszcze raz dziękuję bardzo i oddam mikrofon Kasi.
Dziękujemy za te ciepłe słowa. I jeszcze wiem, że pan dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki, pan Andrzej Marcinkiewicz, również chciałby do Państwa przemówić.
Pani sekretarz, szanowne koleżanki radne, znakomici goście, umiłowane siostry i bracia w profesji bibliotekarskiej. Zwykle życzę bibliotekarzom trzech rzeczy przy takiej okazji: wymagających czytelników, wypróbowanych wiernych przyjaciół i znakomitych przełożonych. Odpada przełożonych znakomitych macie, wszyscy tutaj o tym mówili. Ja też z przyjemnością i satysfakcją przy tych życzeniach mogę powiedzieć, że w ostatnich latach dyrekcja Miejskiej Biblioteki przechodzi samego siebie. Te akcje, o których tutaj mówimy, Mistrz Promocji Czytelnictwa, wycieczki, które się odbywają do Olsztyna z różnych krańców Polski, o tym świadczą. Gratuluję serdecznie i życzę dalszych sukcesów. Mam świadomość, że to sukcesy nie tylko dyrektorów, ale wszystkich pracowników, ale jednakowoż yy, dużo, dużo w pracy placówek kulturalnych zależy od, od, od szefów. Mamy w województwie w tych stu dwudziestu bibliotekach, a w sumie ponad trzystu placówkach, kilkanaście znakomitych, kilkadziesiąt bardzo dobrych, kilka słabych. Biblioteka Miejska jest w czubie. Gratuluję Wam serdecznie tej, tej, tej pracy, tych osiągnięć i tego, coście przez ostatnie lata osiągnęli Państwo, bo, bo, bo to się osiąga ciężką pracą, mamy świadomość. Zawód bibliotekarza to zawód, co prawda, poczytny, ale niepopłatny, więc nawiązując do tego, co pani Krystyna mówiła, ja bym chciał Wam życzyć pieniędzy, pieniędzy, jeszcze raz pieniędzy. Przy tym powiem, że najlepsze biblioteki nie są domeną najbogatszych samorządów, ale najlepsze biblioteki są domeną samorządów najmądrzejszych. W związku z tym życzę Państwu, byście zawsze znaleźli pieniądze na nowości wydawnicze. Statystyki mówią o tym wyraźnie. Tam, gdzie są nowe książki, tam przychodzą nowi czytelnicy. Jeżeli mamy książki z lat siedemdziesiątych stare, w szarych okładkach, nowych czytelników nie będziemy mieli. Nie ma szans. Książki podlegają selekcji. Jako gospodarze pieniędzy, jako radni, jako, jako zarządzający miastem i bibliotekami, miejcie Państwo tę świadomość, że księgozbiór trzeba wymieniać. Nikt dzisiaj Samotnego Białego Żagla oprócz historyków nie będzie chciał poczytać. Kraszewskiego też już się rzadko czyta, ale nowości wydawnicze sięgają ludzie, przychodzą. Jeżeli one są wystawione na półce, przychodzą, biorą. I to czytelnictwo, które w naszym mieście jest dobre, bardzo dobre powiedziałbym, jest efektem też zakupów. Choć ciągle jeszcze Te nasze woluminy na stu mieszkańców, które kupujemy, stawiają nas w tym ogonku europejskim, bo do takiego mamy się porównywać przecież, nie, nie, do, nie do zaścianka, dość daleko. W związku z tym miejmy wszyscy świadomość, że długa droga przed nami. Serdecznie gratuluję Państwu, życzę dalszych sukcesów. Róbmy to tak, jak robimy do tej pory, a, a myślę, że władze, radni, a przede wszystkim mieszkańcy naszego miasta będą zadowoleni. Dziękuję Państwu.
Dziękuję panu dyrektorowi. Na pewno ponad milion wypożyczeń w zeszłym roku świadczy o tym, że nasi bibliotekarze dokładają wszelkich starań do tego, żeby i księgozbiór był zadowalający czytelników i też coraz więcej czytelników przychodzi do nas na zajęcia edukacyjne. A teraz o tym, co tak naprawdę w ostatnim czasie działo się w bibliotece, opowie Łukasz Ślusarczyk, wicedyrektor Miejskiej Biblioteki. Ma bardzo ciekawą prezentację o nieoczywistościach bibliotecznych.
Witam Państwa serdecznie. Od razu uprzedzam, że nie będę męczył Państwa długo. Oczekujemy na projekcję. Mamy tutaj harmonogram dosyć napięty, ale szczęśliwie tutaj szanowna Pani sekretarz i pozostali goście dużo powiedzieli z tego, co ja miałem mówić, także oszczędzili mi wysiłku i, i moja prezentacja będzie mogła być troszeczkę krótsza, streszczona.